Jestem Wiktoria Kuś, mam dwanaście lat i uczęszczam do szkoły numer dwadzieścia dziewięć w Bielsku Białej. Do konkursu nakłonił mnie mój pan z plastyki, pan Wacław, Wacław Bachman. E, przyniósł to ogłoszenie i chyba z mojej szkoły tylko ja się zgłosiłam, bo nikogo znajomego tutaj nie widziałam. Pojechałam na ulicę jedenastego listopada rano o siódmej przed lekcjami. Nakręciłam ten film tak sobie, tak dla zabawy. Uczę się, żeby mieć dobre świadectwo. Te dwa lata wcześniejsze, od czwartej i piątej klasy miałam świadectwo z paskiem i w tym roku też chciałabym mieć, ale nie wiem, czy mi się to uda, bo no jak na razie to jeszcze nie mam tego paska. Jak na półrocze by było świadectwo, to jeszcze bym nie miała paska, ale się staram i jak na razie, na tą obecną chwilę, jakby dzisiaj był koniec roku, to bym dostała ten pasek.
Sam chcąc <laughs> zrobić film, po prostu przedstawiłem temat dzieciakom i ona jedyna zareagowała i tak mnie męczyła, że naprawdę zamiast robić swoje, to <laughs> robiłem z nią. A że nie miała materiału specjalnie, miała tylko tyle, co miała, no to żeśmy to tak jakoś upiekli. No.
Moja mama mnie nakłoniła, bo ja na początku nie chciałam, ale moja mama jest ambitna i kazała mi wziąć w tym udział. <laughs>